Okej, więc, yy, więc witam was bardzo serdecznie, okej, coś się zepsuło ze światłem. Bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z oczywiście szybkich recenzji. Co jest z tym światem? Um, kurczę, co jest z tym światem? O! O, dobra. Um, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z szybkich recenzji. Tym razem mamy książkę. E, nie chcę teraz, wiecie, troszeczkę będę teraz tak się patrzył na kamerę, ale bo nie chcę zepsuć jej, wiecie, tylko światła, to jest okej. Okay. Widzimy się w odcinku z oczywiście omówienia kolejnej książki, również z oczywiście z przygód Chyłki. Tym razem mamy książkę pod tytułem Ekstradycja. Prezentuje się ona w taki sposób. Proszę się światło naprawić, dziękuję. Jest to jedenasta część Przygód z Joanną Chyłką. Jak pamiętacie, w ostatniej książce, książce, która nazywała się... I dobre pytanie, bo nie pamiętam, bo jestem dzbanem. E, nazywała się oczywiście Wyrok. <laughs> Już sobie przypomniałem. Mam tutaj. Um, co ja miałem? A, y, wydała, wydała się jedenasta książka Ekstradycja. Um, oczywiście poszukiwanie Joanny Chyłki, tak, bo wiadomo, Chyłka zbiegła. I nagle okazuje się, że co? A, przepraszam, dawno nie nagrywałem szybkiej recenzji, także oczywiście powinienem zawsze zacząć, o co tutaj chodzi. Bo no właśnie, trzeba się w, no wiecie, wkomponować w tło, nie? A więc, minęło kilka miesięcy, kiedy Joanna Chyłka uciekła z kraju. Ślad po niej zaginął i mimo, że wystawiono za nią europejski nakaz aresztowania, służby nie potrafią odnaleźć żadnego tropu. Przez cały ten czas nie skontaktowała się z nikim w Polsce i nawet Kordian nie wierzy w to, już w to, że, że Chyłka kiedykolwiek znajdzie sposób, by nawiązać z nim kontakt. Oryński tymczasem przyjmuje sprawę człowieka, który wybudził się po półtorarocznej śpiączce w klinice. Ukrainiec Witalij Dem- Demszenko, Demczenko jest, jest oskarżony o to, że wtargnął do jednej z restauracji na Powiślu i, zestrze- i zastrzelił trzy osoby. Motywu nigdy nie ustalono, nie udało się też odnaleźć narzędzia zbrodni ani świadków. Dodatkowo Witalij nie pamięta niczego, co wydarzyło się przed tym, zanim znalazł się w stanie wegetatywnym. Pamięta jedno, że ma dla Oryńskiego wiadomość od Chyłki. Ech, no i to jest w zasadzie wszystko. Oczywiście mamy początek. Prius quam exaudias neu iudes, czyli nie sądź, zanim nie wysłuchasz. Eee, czy są pozdrowienia? Chyba nie było. Nie, są no jedynie yy, no, cytując, pamięci moich dziadków Jadwigi i Jerzego, którzy no, odeszli z tego świata. Jarno, jak nazywa się Jarno. No. Także tak to wygląda. Um, co się dzieje w tej książce? No tak, no oczywiście na początku jest praktycznie Chyłka od razu znaleziona. Okazało się, że była na Ukrainie przez ten czas. Zbiegła, miała swoje sprawy, że tak to ujmę. I to właśnie ona, że tak to, że tak to ujmę, zleciła, zleciła tę sprawę z tym, z tym Ukraińcem.
E, sprawa ciekawa, bo no, mogła pogrążyć Langera, nie? Że e, dowiedziała się od tego Witalija, który jest też zamieszany, znaczy on jest wygląda jak taki, taki typowy Ukrainiec, nie? Taki nawet gorzej niż Ukrainiec, taki no, taki bardziej, no jak Tatar praktycznie, nie? Kozak. Co jest tym światłem? Ech, światło! No, no i nie naprawiło się, no trudno. Yy, że co? Że ta Ukrainka jest zamieszana po części, ona naprawiło się. Yy, no, tą sprawę dlatego, że ona też nie, nie znosi tego Langera i wie, że to on ma coś z tym wspólnego. Jak się dowiedziała o tym Joanna Chyłka też, to postanowiła, wiecie, wykorzystać ten fakt na jakby swoją korzyść. No i chciała, żeby... Yy, chciała, żeby oczywiście yy, ten gościu, czyli no Langer, wpadł. Bo okazało się, że być może żyje, że Joanna Chyłka go nie zabiła, że przeżył, nie? Przeżył jakimś cudem, że nie wiem, spadł inny, ktoś, yy, wiecie, no, no cokolwiek, ktoś inny spadł. Nie wiadomo jak to było, on przeżył jakoś, nie? Coś mu się stało. No, no i do tego dążyli, tak, żeby no, Chyłkę uniewinnić, a Witalija, no przy okazji też udowodnić, że to ktoś, na pewno ktoś inny popełnił samobójstwo, na przykład, że to nie on, nie? Że to ktoś inny, nie? No i wydawało się, że to się uda, no niestety, no Witalij nie wytrzymał i w końcu sam się przed to winy przyznał, mimo że dowody Oryńskiego były mocne, że, że to nie mógł być on, bo go nie poznali w nocy, bo nie miał motywu, nic nie pamięta i w ogóle, no. No, wydawałoby się, że to nie on, ale w końcu sobie przypomniał jednak, że hehe, to jednak on. No, no, okazało się potem, że to nie był on. Ale nieważne, do tego jeszcze dojdziemy. Książka dosyć zawiła pod tym względem, że tak naprawdę przez większość książki nic się nie dzieje, to znaczy jest takie szukanie igły w stogu siana, w stogu siana, czyli jest tak naprawdę wieczna walka Joanny Chyłki, bo ona w końcu wróciła do Polski i nie była aresztowana, bo musiała być sądzona najpierw, nie? Eee, no i tak sobie szukali, szukali tej sprawy z Kordianem, szukali tropów, szukali, no dowodem miało być to zdjęcie Langera, które miało być, no, dowodem, że żyje. No, okazało się, że jest fałszywką i rzeczywiście było fałszywką. Był tu zamieszany też Ołek Myrny, przyjaciel Witalija, który potem zginął niestety. Został zamordowany, no ale no, to już była odrębna sprawa, niestety. Też nie zabił ludzi na Powiślu, no ale no, nieważne. No i tak mówię, mówię, szukali, szukali te, rozwiązania tej sprawy, teraz szukają, rzucając winę na Langera, yy, że żyje, no głównie to był <laughs> jedyny powód, bo nie wiedzieli nawet na kogo wskazać yy, Że, że, ktoś go, że ktoś go zabił, nie? No ale był taki problem niestety, że no, były ślady oczywiście dowodzące, że to jednak no ona zabiła go, tak, tą wazą, czy tam statuetką, no statuetka, waza, no zwał jak zwał. Która była dosyć ciężka i przywaliła mu w łeb, on spadł, no i sobie roztrzaskał łeb, jak spadł, no i sobie umarł. Wiecie, tam były ślady zbrodni, no odciski palców były i w ogóle była tam, uciekła tylnym wejściem, no zbiegła potem na Ukrainę. No i ogólnie przypał był, nie? Przypał wskazywał wszystko to za nim, ukrywała się tam, nie wiadomo czemu i o co chodzi, nie? No nie była to fajna dla niej sprawa, tak? No nie była, zdecydowanie to nie była dla niej fajna sprawa i no samo tej postępowanie też nie dowodziło jej niewinności w żadnym stopniu, zwłaszcza że D N A, potem też okazywało się, że mimo że była jego twarz zmasakrowana, to znaleziono przy nim dowód jego tożsamości, potem w, przy kremacji było jego D N A i w ogóle no wszystko wskazywało, że to był Langer, że rzeczywiście Langer sobie wyzionął ducha. No i się potem okazuje niestety, no potem, w zasadzie na koniec książki, tak, kiedy dotarli tak naprawdę do rozwiązania tej sprawy, bo oczywiście Chyłka została, mimo że mieli grać na zwłokę, czyli na pełną obronę konieczną, nie zagrali, chcieli do końca na niewinność. W ogóle taka ciekawostka, um, pojawiło się połączenie dwóch uniwersum, tak, pojawiło się połączenie uniwersum Forsta i połączenie właśnie z Chyłką, tak, z, bo prokuratorem, którym była to, czyli Nemezis de facto Chyłki, była prokurator Dominika Wadryś-Hansen. Więc no de facto główna, jedna z głównych bohaterek książki właśnie z udziałem Wiktora Forsta, tak. Ale to jest tam mniejsza o to. Um, z grubsza też chodzi o to właśnie, że została skazana na dziesięć lat więzienia, że zabiła tego gościa, tego, no w sensie gościa, Piotra Langera i została skazana, ale no i wydawało się, że już po ptakach, tak jak mówiłem, w ogóle trala, nic nie wynikło z tego. Ale przy wybieg wyszedł filmik, którym na niby ta Oksana Demczenko, ta żona Witalija, którego niby kochała, seks bomba i w ogóle, przyznała się do zabójstwa Piotra Langera i że ona zrobiła go, zabiła go i no i tyle. I zrobiła to, bo go nienawidziła i tyle, no. Eee, no ale to się okazało, no okazało się, że to był bait, że to była klasyczna pułapka, czyli tak naprawdę Piotr Langer przeżył, ona też przeżyła, uciekli, mieli zamiar uciec gdzieś na jakieś wyspy, gdzie nie można dokonywać ekstradycji, Polska nie może dokonać ekstradycji, mieli sobie, no, żyć dostatnio. Być może to jest ta bohaterka, która jest w W filmie była w, właśnie w trzecim sezonie, nie, w drugim sezonie u Kasacji. No, w telewizji, nie? W sensie no, w telewizji, no na playerze. Być może to jest ta Ukrainka, ta Oksana cała. E, chociaż chyba nie pasuje mi, bo ona była czarna chyba, ta na blondynka. No nieważne. Mniejsza o to. E, tak czy siak, tak czy siak. E, to się wydarzyło na koniec. E, no Langer okazało się, że jednak przeżył, że to wszystko była pułapka, że zrzucono jakiegoś innego ziomka, to on zabił tych trzech ludzi na Powiślu. Um, nie Demczen, nie Witali, nie, to Langer zabił, Witalija wkręcono, w sensie, że miał to powiedzieć, że dzięki temu Oksana będzie przy niej, będzie go kochać i w ogóle, no lipa, bo Ziutek dostał dożywocie z możliwością ubiegania się na wolność po dwudziestu pięciu latach, no. Ale no cóż, jego wybór, tak, przyznał się do winy. Um, no cóż, um, tak jak mówiłem, zdarza się i tak. Um, Langer przeżył, Langer przeżył, ale no co, przyjechał z Mustangiem, wydawałoby się, no ona zadowolona i w ogóle, bo się nie widzieli tyle czasu i w ogóle i chcieli się ruchać <laughs> na słowie na masce. I wydawało się, że, że Langer ją weźmie w tej masce, bo zdjął spódniczkę i majteczki jej. <laughs> Ale Langer co zrobił? Przypierdolił jej, no wziął łeb i przypierdolił mu maskę, nie? No czy przeżyła? Ciężko powiedzieć, no nie wiem, być może, być może tak, być może nie, no o co chodziło tam nie wiadomo, zobaczymy w książce dwunastej, o co tam w ogóle chodzi, no Kordian i Chyłka, w ogóle właśnie, że ominąłem ten wątek, Boże, prawie ominąłem wątek. Co zrobili po wygranej sprawie de facto, bo Chyłka okazała się być niewinna przez to, że się przyznał tamta Oksana do zabójstwa Langera. Poszli do jakiegoś baru, nie pamiętam jak się nazywało, Czarodzieje dwa zero, coś takiego. I Kordian się oświadczył Chyłce, bo znalazł ten sygnet Zedim i udało się. Znaczy, udało się, no nie wiadomo, bo Chyłka nie powiedziała jeszcze ostatniego słowa, czy tak, czy nie. Cytując Kordian, to to odpierdalasz, tak, Kordian, Zordon, co to odpierdalasz i bum, koniec książki, bum, co to będzie, co to będzie, zobaczymy. E, także no cóż, w zasadzie to jest wszystko w tej książce. Czy mi się podobała? Myślę, że w miarę tak, a, aczkolwiek bywały, jak mówiłem, bywały lepsze książki, nie było takiego typowego zwrotu akcji. Liczyłem, że będzie zwrot akcji w postaci Nie wiem, że będzie jakaś nowa, nowa postać, że um, nagle jakoś jak się magicznie pojawi, nie wiem. Znaczy tak się de facto magicznie pojawił, ale nie było to aż tak zaskakujące, jak myślałem. No ale nic. Mimo wszystko, ja bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Czy polecam książkę? Myślę, że tak, bo przeczytałem tak naprawdę dwie, yy, poło- może nie połowę, ale dwie, trzy, no, dwie trzecie. No czterdzieści procent jednego dnia, więc myślę, że mi się spoko czytało. Także bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Do zobaczenia już niedługo w najbliższym odcinku. Trzymajcie się, na razie, pa. Cześć.